Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik, którego bardzo, bardzo dawno nie było na moim kanale i jest to haul zakupowy. Ostatnio byłam w drogerii DM, w której fajna była promocja, bo z aplikacją było minus 30% od całego naszego koszyka. Także mega, mega fajna promocja. Ja tutaj mam zakupy za 57 zł, a ogólnie bym zapłaciła ponad 70. Więc różnica jest dość duża, wydaje mi się. I już Wam, kochani, pokazuję, co kupiłam. Są to same rzeczy, produkty drogeryjne, więc już Wam pokazuję. Skusiłam się na nowy, według mnie, płyn do kąpieli. I jest to płyn do kąpieli z wanilią, jeżyną, maliną i takimi <laughs> owocami, z borówkami. Tak się prezentuje. Jest to edycja limitowana. Jest to jakaś chyba nowość, ale tak pięknie pachnie. Same takie owoce z kremem takim, wiecie. I skusiłam się na dwa te żele. I nie wiem, jak mi przypasuje jakiś zapach, to muszę zawsze kupić więcej. I wzięłam dwa, innych właściwie były jakieś inne, ale już takie, które testowałam, więc skusiłam się na te nowsze. Mam tutaj też męski żelpodprysznic, taki pomarańczową nakręteczką, też pięknie pachnie. Bardzo męsko, bardzo fajnie. I ten zapach się utrzymuje też w łazience po kąpieli, więc jak najbardziej. I jeszcze jeden męski żel, jest on z węglem. On jest w środku szary, czarny. I on ma bardziej delikatny zapach, taki mniej wyczuwalny, ale bardzo fajnie oczyszcza skórę, więc jak najbardziej. Co tutaj mam? Większość rzeczy mam takich właściwie nowościowych, ale najpierw zacznę od tych, co miałam. Mleczko do demakijażu, które Wam już kiedyś pokazywałam. Często w projekcie Denko się u mnie sprawdza, pokazuje i znika szybko, także nie boję się nad nim rozczulać. Wzięłam też spray do włosów, lakier właściwie, o zapachu czereśniowym. Tak się prezentuje. On kosztował 7 coś. Powiem wam, że jestem ciekawa. Kiedyś miałam z Balei taki fioletowy, bardzo dobrze się sprawdził. To jest też limitowana edycja, w razie czego, więc jeżeli chcecie, to lećcie. Ja takie lakiery mam bardzo, bardzo długo, bo rzadko stosuję. Ale jak już stosuję, to naprawdę warto się skusić. Niestety szkoda, że nie mam mniejszych opakowań, bo ja tak dużo nie używam i to będę miała na cały ten rok, więc recenzji tak szybko <laughs> nie będzie niestety. Co tutaj jeszcze mam? Wzięłam tonik do twarzy z aloesem. Ja te toniki kiedyś często kupowałam, jak byłam w Niemczech. On jest nawilżający, bardzo fajne, tanie. On niecałe chyba 5 zł kosztował, jak dobrze pamiętam, więc jak najbardziej. Żelpodprysznic też jakaś chyba nowość. Jest to migdał ze śliwką. Ja go nie miałam. W ogóle zawsze jak widzę jakieś żele u nich nowe czy coś, to muszę koniecznie przetestować.
On tak fajnie pachnie. Nie wyczuwałam konkretnie tej śliwki czy migdałów, ale bardzo przyjemny. Zobaczymy, może niedługo w projekcie Denko się pojawi. I jeszcze jeden żel pod prysznic, który wzięłam. Jest to właśnie migdał z kwiatami. Takie opakowanie. Tego chyba też nie miałam i to jest edycja limitowana. I tu właśnie bardzo czuć. Bardzo czuć te migdały, te kwiaty, mocno intensywny zapach. Ja ogólnie wolę te kremowe żele pod prysznic. Właściwie nie wiem, czy ten też jest kremowy. Ten jest bardziej chyba olejkowy z tego, co widzę. Niestety nie ma tu nic po polsku, ale nie szkodzi. Przetestuję, opowiem Wam jak najbardziej. Co ja tutaj jeszcze mam? Kupiłam takie <laughs> piękne mydełko do rąk z takim słodkim jeżykiem. Takie trochę jesienne, ale bardzo mi się ta grafika spodobała. Z tej wersji jeszcze nigdy nie miałam, nawet nie wąchałam, więc zobaczymy. Zapach jest delikatny, ale przyjemny. Bardzo gęsty to mydełko jest. Także zobaczymy, jak się sprawdzi u mnie. Dodatkowo, co tu jeszcze mam? Wzięłam z tej serii też krem do rąk, bo ja ogólnie dużo kremu do rąk zużywam, więc zobaczymy, jak się prezentuje. Też bardzo delikatnie pachnie. A właściwie zużyję, zobaczymy. Bardzo ładnie pachnie i jest taka dłoń pudrowa. Szybko się wchłania, naprawdę. Bardzo przyjemny, także będę miała do pracy. Ja w pracy dużo kremów zużywam. Co tu jeszcze mam? Kremowy peeling z migdałami, z oleju z migdałów. I co tutaj mamy jeszcze napisane? Do suchej, wrażliwej skóry poprawia wygląd, z olejem migdałowym intensywnie i dokładnie oczyszcza skórę, poprawia jej strukturę, wspiera naturalną równowagę i nawilża. Raz, dwa razy w tygodniu. Tak się prezentuje. Ja go jeszcze nigdy nie miałam w ogóle. On też nie był drogi, jakieś niecałe 5 zł, 4 coś. Tak się prezentuje. Także jestem ciekawa jego. O, jest bardzo gęsty. Ale też kremowy. Teraz nie czuję w ogóle zapachu, bo czuję zapach tego kremu do rąk. I jeszcze dwa ostatnie produkty. Skusiłam się na taką kurację do włosów w takiej saszetce, która nadaje gładkości. Wystarczy 5 minut i spłukać. To kosztowało chyba 3 zł, taka saszeteczka. Także jestem ciekawa, bo dużo osób poleca, więc mam nadzieję, że faktycznie jest to wartościowy produkt. Miałam obawy, jak to wzięłam, bo wzięłam tylko jedną tą saszetkę, to jest 25 ml. Nie wiem, czy mi starczy to na moje włosy. Mam nadzieję, że tak. Może jutro albo dzisiaj sobie przetestuję. Także zobaczymy, jak to będzie. I ostatni produkt jest to mydełko do rąk, miód i mleko. Ja ten miałam kiedyś często, bardzo dobry, kremowe.
Ale jego nie kupiłam. To jest produkt gratisowy w tym miesiącu w Balei, w DM-ie, także dostałam gratis ten produkcik. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Wszystkie produkty, jakie kupiłam, Wam pokazałam. Same takie bardziej pielęgnacyjne. Chciałam również kupić jakiś balsam do ciała, ale stwierdziłam, że jeszcze mam. Pomimo, że było bardzo fajnie, dużo promocji, to stwierdziłam, że powstrzymam się tym razem i nie kupię, zużyję to, co jeszcze mam. A jeszcze troszkę mam małych tubeczek z kalendarzy adwentowych, które walczę, żeby skończyły się, bo naprawdę zajmuje mi dużo to miejsca, a nie ma gdzie tego też układać. Także kochani, to tyle. To wszystkie kosmetyki, które zużyłam, widzicie, kupiłam w ostatnim czasie, także no chyba tyle. Mam nadzieję, że uda mi się wrócić trochę do hauli zakupowych i będą częściej, chociaż nie zawsze mam czas, żeby kupić, odłożyć to i jeszcze nagrać, bo często chcę kupić, rozłożyć i już, a później sobie pomyślę, mogłam nagrać. No ale zobaczymy. Jeżeli będziecie chcieli więcej hauli zakupowych, piszcie w komentarzach, ja jestem często na zakupach, więc takie <laughs> filmiki to nie jest problem, tylko problem z tym, żeby nagrać, żeby ten czas znaleźć, bo nieraz jestem w pośpiechu i nie mam czasu. Dobra kochani, nie rozgaduję się, życzę Wam miłego dnia. Dajcie znać, czy coś z tych kosmetyków mieliście, czy lubicie markę Balea oraz czy po prostu macie w swoim mieście tą drogerię. Chętnie poczytam. A teraz życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!